Cześć, to Marek. Nie wiem jak ty, ale czasami jest tak, że siedzisz w domu i włączasz telewizor, a tam, a tam nic nie ma. Ryzyko. Ale tego ryzyka nie ma w nowej ofercie sponsora kanału. Oferta powitalna dla nowych graczy. Zero ryzyka na start, czyli zwrot sto procent stawki pierwszego zakładu do pięćdziesięciu złotych, jeśli okaże się przegrany. Zwrócone środki można od razu wypłacić lub grać dalej. W linku poniżej masz dokładne opisane warunki tej promocji. Dodatkowo zgarniasz dwadzieścia złotych na La Liga. Zero ryzyka na start do pięćdziesięciu złotych od sponsora kanału fuksiarz kropka p l. Ryzyko? Jakie ryzyko? Ciuła jak Mareczek.
La Gazzetta dello Sport napisała dziś obszerny artykuł. Niestety nie wiem o czym, bo nie znam włoskiego. Natomiast nasza reprezentacja tu w Cardiff przechodzi do historii. Odkurzyli mnie, więc jestem wasz Darek, Dareczek. Jedny talizman. A Jezus Maria.
Ja też.
Przed meczem pytali Państwo w licznych komentarzach o dwie kwestie. Czy polska reprezentacja wygra i awansuje na Euro w Niemczech? I czy jestem lepszy od Mateusza Borka? Na to pierwsze pytanie nie mam jeszcze odpowiedzi.
Jeszcze.
Mamy dopiero dwudziestą minutę. Na drugie sprawa jest prosta. Jestem lepszy. Mało tego, gdybym miał go bez świadków na wyciągnięcie ręki, w P V T byłby waktat.
Darku, przejdźmy do meczu.
Meczu to tu nie ma. Jedyne co potrafimy, to dopingować. Lewandowski gra bardzo odpowiedzialnie, postanowił dziś nie strzelać. Bednarek za to elektryczny.
Jest szansa, że zmieni zawód?
Jaki kraj, taki Harry Maguire.
Panowie, siadajcie! Probierz ma coś dla was. Joe? Panowie, krótki filmik na drugą połowę.
Natchnij mnie, Chryste, co mam czynić, abym zaś nie oszalał.
I jak to interpretować? Nie wiem. Jedziemy dalej.
Aha.
Zawodnicy już zmęczeni.
Bardzo zmęczeni.
Mówiłem już, że zawodnicy są zmęczeni?
Tak, przed chwilą.
No to są zmęczeni.
Gramy dobrze, gramy uważnie.
Zawodnicy już zmęczeni. Kibice skandują, jesteśmy z wami.
No, coś innego trochę skandują.
Mówiłem już, że zawodnicy są zmęczeni?
Tak, przed chwilą.
No to są zmęczeni.
Ciężki mecz, selekcjonerze.
Lekko nie jest.
Szachy są. A pan selekcjoner co tam ma?
Co?
Na plecach?
Plecak.
Po co plecak?
Probierz już się spakował. W razie czego.
Aha.
Kurda, normalnie też się chyba spakuję.
Karne to loteria.
Frazes.
Znam ich wiele, właściwie wszystkie. Wojtek! Święty Wojciech z Turynu.
Brawo!
Brawo, brawo, brawo. Polsko, co ty robisz?
Okazja.
Oczywiście, to świetna okazja, by powiedzieć prawdę. Borek by wam tego nie załatwił.
Tylko Darek.
Na dziś dziękujemy. Komentował zawsze najlepszy Dariusz Ciszewski.
I Marcin Żewłakow.
Nie Michał.
Michał to ten trochę grubszy.
No i gituwa.
Premia, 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 premia. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
A! Ależ Probierz to poukładał.
<laughs> Fenomen, kurno.
Guardiola z Bytomia.
<laughs> Kurna, normalnie maszyna.
Probierz! Ha! Probierz, to.
Szczęsny top. <laughs> Brawo, normalnie Wojtek. Jesteś najlepszy. No, wiem.
Bien hecho, Wojtek, bien hecho.
No i kariera przedłużona.
To se jeszcze poczekam. Bułka będzie grał.
Srał!
Chyba w karty.
Po bakale.
Po bułce.
Lewy?
Sí, Lewy top.
Sraka była, ale sobie pobiegałeś.
Hice lo que pude. Robiłem co mogłem.
Robił co mógł, ale i tak na koniec to Wojtek musi ratować.
Hubo estrés? Był stres?
Stres? Towarzyszu, jaki stres?
Wojtek?
No.
Wojtek to prawie jak Probierz. Tyle brakuje. Niewiele. Blisko Probierza. Bednarek!
No wiem.
Dobra robota.
Co? <laughs> Kurna, pa, jaki zaskoczony. <laughs> Normalnie. Dobrze było?
Przede wszystkim na zero z tyłu.
No to dobrze.
Trochę biegałeś, jakby ktoś nastrał w polu karnym.
Ale...
Bednarek top?
Nie, ale dobrze, że Probierz zrobił zmianę.
A.
Legendy głoszą, że kiedyś betoniarek potrafił być dobrym obrońcą.
Ta, też się słyszałem. Glik Anonim je spisywał. Hmm, nieśmieszne.
Lewy, co robisz?
Dzwonię do gówniary, zapytać, jak jej idzie.
Panowie! Żugaj bonito!
Tak jest!
Tak jest! Podziękujmy Julii Żugaj.
Dziękujemy!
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 Wzięła sprawę w swoje ręce.
Prefiero su galla a la bachata.
Dobre, bo polskie.
Żugaj dla każdego!
Parostatkiem w piękny rejs. Panowie, Jezus Maria!
<laughs> Kurna, jedziemy, prezes, normalnie.
Kurna, a co ty taki pewny?
<laughs> No kurna.
Na umowie jesteś?
B dwa B.
No właśnie.
<laughs> Aha, kurna, normalnie.
Pochwałę!
Po sławę!
Po czterdzieści milionów za awans! Po moją drugą kadencję! Dziękuję! Ech, ciężko się to oglądało, ale oczu oderwać nie mogłem.
Coś jak filmy Wegi.
To nie na moje nerwy.
Probierz cel osiągnął.
Kolejny awans! Za Bońka tego nie było.
Były awanse.
Ale nie takie. Taki przynajmniej zapamiętasz.
No tak. Gdzie stawiamy panu Wojtkowi pomnik?
Wszędzie!
Kurna, w Białymstoku?
Sam wkopię pierwszy kamień węglowy.
Będzie wurst! Będzie Love Parade!
Nos vamos a Berlín.
Nach Berlin!
Ha, no Berlin!
A dziki! No, no, można?
Trzeba.
Dzwonił może premier.
Po co?
O, Probierz nie wie. Jakieś premie czy coś.
Jak będą, ostatni się o nich dowiesz.
O.
Premia, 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 premia. La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Kiczor, halo.
A, jest, jest, jest. Prezydente.
Kabanoszek?
Kolesia.
Czego?
Premia, premia, premia.
Szantusz.
Z czym?
Szpier...
K? Hmm, strasznie smutne.
Panie selekcjonerze, fraszka?
Fraszka, na lipę.
Kochanowski?
Poprzednik zrobił nam lipę. Probierz stworzył ekipę. Poprzednik spuścił kortynę. Probierz stworzył drużynę. Najlepszy jest polski trener. Probierz przyzna nieskromnie. A teraz szklaneczkę whisky. Sobie za chwilę pierdolnie.
A piękne, kurna. Normalnie wzruszenie.
Prodysz? Ależ ja to wymyśliłem.
Wspaniały plan.
Ja ciebie wymyśliłem.
Stwórca.
Zawsze w ciebie wierzyłem, misiu.
Zawsze?
No, z przerwami, ale właściwie to ciągle o tobie myślałem.
Probierz kocha prezesa.
A prezes kocha prodyża.
O taką miłość nic nie robiłem.
To co?
Co teraz?
Teraz do hotelu.
Tak bez niczego? Hola hola. Chyba żartujecie.
Marek to jednak solidna firma.
I nadal mam pracę. Prezesie? Panie prezesie? O czym prezes myśli?
Parostatkiem w piękny rejs. Statkiem na parę w piękny rejs. Przy wtórze klątw Bosmana, głośnych krzyków aż od rana. Tak śpiewnie dusza łka.